Wiesz, gdzie dzisiaj jedziemy?
Gdzie?
Jedziemy po jajka.
Po jajka?
Pojedziemy po jajka. I zainspirowała mnie do tego cena tych jajek, bo pomyślałam, jak mogą smakować jajka, gdzie jest od ośmiu złotych za dziesięć sztuk do trzystu złotych za dziesięć sztuk jajek. Co więcej, tu jest napisane, że za, na jajko za tysiąc dolarów za sztukę oni mają kolejkę, listę oczekujących. Ja chcę wiedzieć, jak smakują te jajka. I pojedziemy po te jajka. Kupimy różne jajka, a potem przeprowadzimy test tych jajek i zobaczymy, czy jajka za trzysta złotych za dziesięć sztuk mają sens. Wyniki ankiet przeprowadzonych przez firmę tą wykazują, że jajo G jest ulubionym produktem spożywczym ludzi sukcesu. Jeżeli to będzie moje ulubione jajko, to znaczy, że jestem człowiekiem sukcesu. Co więcej, mam dzisiaj jajeczne buty. Proszę bardzo.
Bardzo ładnie.
Więc to się nie może nie udać. Dobra, jedziemy. Ja oczywiście dodam, że materiał nie jest sponsorowany. Chodzi o jajka Grotek. Po prostu te, te jajka są tymi najpopularniejszymi. I tutaj jest napisane, że to tylko te jedyne są takie prawdziwe. W sensie, że są jeszcze jakieś inne, ale że to jedyne te... No właśnie, nie mylić jajek D G Egg Grotek braci z innymi jajami. Tylko jaja braci Grotek są gwarancją powyższych, co idzie ze świeżością do sześciu dni, maksymalną wartością odżywczą oraz smakiem siedemnaście witamin i minerałów. Ja jestem mega podekscytowana, dlatego że ja jestem straszną yy, ja, jaj, jaj, jajcarą.
Jajcarą. <laughs>
Tak, to ja. Yy, jak po prostu, kurde, kocham jajka, no. Chciałam też obalić mit, że jajka podnoszą cholesterol, to już jest dawno udowodnione, że to jest nieprawda. Tutaj są takie ciekawostki w ogóle jeszcze w tej broszurze, że spożywanie jaj sprzyja kontroli stężenia glukozy we krwi, że spożywanie trzech jaj dziennie korzystnie wpływa na poziom H D L oraz zapobiega powstawaniu cukrzycy. Widzicie, jajka jeść trzeba. No, ale czy właśnie takie, takie jajka różnią się od siebie? Po prostu smakowo i, i jak wygląda to żółtko i tak dalej, bo ja jestem fanką takich um, jajek, które um, nie mają zapachu tektury. Są takie jajka, które mają zapach tektury. Bardzo często zerówki też mają ten zapach tektury i lubię takie, które mają nasycone żółtka. Wiem, że to jest kwestia tego, czym karmione są kury, natomiast ja takie lubię. Właśnie mój sweterek dzisiaj jest w kolorze żółtka dyni karmi-, znaczy tej kury karmionej dynią. Mam taką nadzieję, przynajmniej, że tak będzie to żółtko wyglądało. No. Nie mam, co prawda, naszyjnika kurczaka, ale węże również wykluwają się z jajka, więc wszystko się zgadza. I pszczoły y, również z jajkami mają bardzo dużo wspólnego, więc wszystko się zgadza.
Ja jestem trochę jajkiem i gen- generalnie jestem jajkowy mocno.
Ty jesteś omletem. No.
E, bardzo lubię. I ja wychodzę z założenia, że y, prawdziwe żółtko Jest żółte, bo żółtko przecież nazywa się żółtko, a nie pomarańczko, więc zdrowe jajka rozpoznasz po tym, że żółtko jest żółte, a nie pomarańczkowe.
To powiedział człowiek przebrany za omlet. Szukamy jajek. Czuję się jak turystka.
Trochę tak.
Turystka na placu Mirowskim. Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja mam taką ulotkę, to od Państwa ulotka, prawda?
Proszę bardzo. Aha.
Doskonale. I ja chciałam kupić przeróżne, bo chciałam je sobie porównać i popróbować i zobaczyć, jaka jest między nimi różnica, bo bardzo mnie to, bardzo mnie to interesuje.
Jajeczko owsiane pewnie. Aha. Próbować. Aha. Intryguje, bardzo się cieszę.
Tak.
Trzy razy po sześć, sześć owsianych perliczych.
Sześć, tak, sześć tych, sześć tych, sześć dużych e, owsianych i sześć e, perliczych.
Czyli bez ekologicznych i bez zielononóżków.
Zgadza się. Tak, bo to, bo to znam jajka <laughs> ogólnie. Mam jajka, ale nie mam złotych jajek, nie mam, znaczy nie mam tych y, od kur karmionych złotem, więc będę musiała je zamówić i dokończyć ten test y, jeszcze potem w innym terminie, więc y, na razie przetestujemy to, co mamy, a potem, potem jeszcze polecimy sobie ze złotymi jajcami. My nasze jajka, słuchajcie, ugotujemy. I pomyślałam, żeby je tak ugotować na takie miękko, ale tak już, wiecie, takie ścięte miękko. To znaczy zobaczymy, jak się uda, bo wydaje mi się, że to jest taki najbardziej optymalny stan skupienia, w którym chyba najlepiej da się ocenić smak danego jajka. No ale zobaczymy, czy się to uda, bo one są też trochę różnej wielkości. No będzie to, będzie to wymagające zadanie. Bardzo. Nie wiem, czy, czy moje kuchenne zdolności tutaj dadzą radę po prostu, czy musiałabym jakiegoś specjalistę od jajek zwerbować do tego odcinka. Kogo byście, kogo byście widzieli jako specjalistę od jajek? Napiszcie mi w komentarzu. Okej, sprawdzam, które są które. Czarne są te biodynamiczne, czyli te karmione według faz księżyca, dynia, owsiane, duże i kacze. A te są z podwójnymi żółtkami, te giganty. Perlicze, bo spra- sprawdzę w ogóle, jak się gotuje perlicze. Jak ugotować perlicze jajo. Bardzo ważną zaletą perliczych jajek jest to, że długo utrzymują świeżość. To jest, strzelajcie, no. Z- zróbcie stop i strzelajcie, jak długo może być świeże to jajko. Mateusz?
Dwa tygodnie?
Nie. Nie byłeś nawet blisko. Nawet do jednego roku. I gotujemy trzy i pół minuty, myślę. Te duże będą chyba wymagały jednak dłuższego gotowania. Mamy tutaj podwójne żółtka. A te wszystkie gotujemy trzy i pół minuty. Więc myślę, że włożymy je w tym samym momencie do wody, damy je do osobnych garnków. Nie? Ja zawsze solę też wodę trochę.
Bo babcia mi zawsze mówiła, że wtedy mniej pękają skorupki. Nie wiem, czy to jest, nie wiem, czy to jest prawda, ale zrobię to. Aha, i jeszcze dodam, że zapłaciłam za wszystkie sto czternaście złotych i czterdzieści groszy. To są najdroższe jajka w moim życiu. Tak, to, to które jest perlicze, to ono się będzie na pewno bardziej różniło, ale bardziej mi zależy na tym, żeby zobaczyć, czy jajka, czy jajka takie karmione w specyficzny sposób różnią się od jajek karmionych dynią i czy różnią się od jajek e, owsianych. No, na tym, na tym mi zależy najbardziej.
No nie wiem jak ty, ale ja już mam smaka na te jaja.
Dobra, słuchajcie, tutaj jest sól. Tu mamy talerzyki, na które będziemy sobie odkładać e, łupinki i nad którymi będziemy elegancko spożywać jajka. Więc zaczynamy od jajka numer jeden. A, zapisuj swoje uwagi.
Dobra.
Dobra, jajko numer jeden.
A wiesz, a że kurczę, czasami ludzie przelewają jajka zimną wodą.
Mm, no.
Także wiesz, z garnek i nalewasz zimnej wody, tylko to chyba jak na twardo robisz.
No wiem, a po co? To jak na twardo robisz, to na pewno, no bo parzy cię w palce, jak obierasz. To jest jajko numer jeden. Wydaje się, że się ugotowało dobrze. Najpierw próbuję bez soli.
Żółtko.
Mm, bardzo dobre jest. I ładnie pachnie. Jest bardzo mocno żółte. Obstawiam, że to będzie to jajko karmione dyniami. Moim zdaniem, bo pani pisała, że ono jest, znaczy mówiła nam tam, że ono jest bardzo żółte. Że ono nie jest pomarańczowe właśnie, tylko że jest żółte. Więc zepsuła moje marzenia, ale no dobra. I z solą.
No ładnie wygląda. Żółteczko.
Mmm. Pyszne.
Oj.
Tylko się nie uwal.
Nie no, co ty.
Masz talerzyk.
Mhm.
I co?
To jest to.
Dobre, nie?
Tak, jest bardzo dobry.
Takie słodkawe jest to jajko.
Tak, spróbuję jeszcze bez soli, bo, bo teraz faktycznie, kurde, skumam, że sól tutaj bardzo...
No nadaje, nadaje smak yy, troszeczkę inny, a ono samo w sobie jest smaczne, to jajko.
Ta, oj. Mhm.
Ja zapisuję, że moim zdaniem to jest to jajko dy, dynią karmione. I w skali od zera do pięciu.
Trzy jajka.
Ja mu bym dała takie trzy i pół. Następne.
Ale no, bo, bo u mnie faktycznie w rodzinie jest yy, taka mm,
Kultura jedzenia jajek?
kultura, nie no, kultura jedzenia jajek od niezestresowanych kur, że, że faktycznie moja mama jak jeździła do babci do Łodzi, to przywoziła na przykład sto pięćdziesiąt jajek wiejskich, więc
Okej. Ale czy one słuchały muzyki klasycznej podczas faz księżyca?
myślę, że nie. Myślę, że to były takie typowe wiejskie kurki, które biegają po, po działeczce.
Ja, ja się tylko zastanawiam, czy um, w różnych fazach księżyca słucha się różnej muzyki, że na przykład um, Chopin jest przypisany jakiejś tam fazie księżyca, Bach jakiejś fazie księżyca. No, jestem naprawdę bardzo ciekawa, no.
Ja bym chciał to zobaczyć w ogóle. Tylko najeść się czegoś i pójść zobaczyć te kury słuchające muzyki klasycznej.
Ktoś mi mówił, że, mm, że ponoć nie ma żadnych badań potwierdzających ani zaprzeczających działania tej, te, tego wpływu po prostu jakby i faz księżyca, i e, połączenia muzyki klasycznej. Natomiast jeżeli nie ma ani za, ani przeciw, to być może coś jest na rzeczy i może być coś.
Coś, coś w tym jest.
No. Pamiętajmy o tym, że to są jajka ludzi sukcesu, nie zapominajmy o tym. Dobra, e, następne jajko najpierw bez soli.
Mhm.
Żółtko się idealnie zrobiło też na miękko.
Tak.
Mm, ładnie się zrobiło to jajko. No ono smakuje troszeczkę inaczej. A też wzięłam dużo, dużo tego, tego białka, więc wymieszam.
Białko. Ale tu już jest, już to mamy troszkę pomarańczko.
No, to jest pomarańczowe i ono jest jeszcze słodsze.
Okej.
To jest to bardziej żółte.
Mhm.
Tutaj. Tu jest faktycznie bardziej pomarańczowe.
Mhm.
Więc ja, to będzie owsiane jajko. Na trzy. Na trzy te. Też bym dała trzy i pół w sumie.
A mam wrażenie, że jest kwaskowate na końcu? Takie...
Metaliczne?
Nie, że jest takie... Na końcu takie troszkę, troszkę kwaskowe.
To jest to, tak? Ja czuję słodkie.
Mhm.
Ale to jest intensywniejsze w smaku. To ja temu daję trzy. Bo tu dam trzy i pół. Minimalnie bardziej mi smakuje mm, to dyniowe. Chyba.
Tak, to pierwsze wydaje mi się też y, ład... fajniejsze jest, no.
Mhm. Ale to jest bardzo dobre jajko. Też nie ma tego takiego smrodku jajkowego, mm, dziwnego, tego papierowego posmaku, którego ja nienawidzę w jajkach, które często jest nawet właśnie w zerówkach, kiedy kupuję w sklepie, niestety. Zastanawiam się czasem, czy te zerówki są oszukane. Tutaj będzie łatwo zgadnąć, co to za jajko, bo ono jest zupełnie inne od całej reszty. Więc to jest to jajko yy, perlicze. I pani mówiła, żebyśmy się nie zrazili tym, że ono jest twarde.
Tylko nie rozpęknij.
Faktycznie jest twarde.
Ale pani powiedziała, że można ją jeść.
Skorupkę?
Tak.
Każdą skorupkę możesz jeść jajka.
Ale że ta jest super do jedzenia.
Tak, ale w ogóle wszystkie yy, mieli się po prostu te skorupki i albo się je zjada, albo się je dodaje do ziemi, do yy, kwiatów.
Kompostu. Tak.
No.
O kurde, ale to ładnie. No to jest, to jest, to jest, to, to jest ta forma. To jest dokładnie takie jajeczko zrobione. O Jezus.
O, jak ja w ogóle perfekcyjnie ugotowałam to jajko.
No.
Mmm, ono jest takie, takie kremowe. Mmm, ale żółtko pyszne. Takie creamy. Mega kremowe żółtko. Jeszcze trochę soli. Piękne, smaczne, naprawdę. I dużo w ogóle tego żółtka jest w porównaniu do, do białka. Zobacz. Jak mało jest białka, jak dużo jest żółtka.
Mhm.
Mmm. O Jezu, jakie dobre jest to jajko. Kurde, nie no, to jest pięć chyba nawet. To jest przepyszne jajko. Tak, pięć, to jest pięć. To jest ideał jajka. Pełno żółtka, kremowe. Ja sobie wyobrażam, jak to musi w ramenie smakować takie jajko. O Jezus Maria.
No.
Mm. Takie słodkawe, ale nie za słodkie.
Tak. Jest kremowe, ale białko też ma taką...
Takie delikatne bardzo.
Właśnie tak. Tak.
Pięć jajek temu jajku. I to jest na bank tamto jajko, tutaj nie ma co się oszukiwać. Jajko e, perlicze, tak?
Mm. Mhm.
Perlicze.
Ja daję czwóreczkę. Najlepsze ze wszystkich.
Jajo perlicze. Jaja perlicze zawierają czterokrotnie więcej karotenu niż jaja kurze. Można podawać je dzieciom, dorosłym przy problemach miażdżycowych ze względu na niską zawartość cholesterolu. Mogą je spożywać także osoby uczulone na białko jaja kurzego. O, to coś dla mnie, bo ja nie mogę zbyt y, dużo jajek jeść. Swoją świeżość utrzymują przez wiele miesięcy, nawet do jednego roku. No doskonałe, bo mogą alergicy jeść to jajko, więc nie będą się jakieś rzeczy na twarzy robiły i, i, i tak dalej. Wspaniale! Niska zawartość tłuszczu. Dobrze przyswajalne białko. Mm.
Czyli jak wyjdę, rozumiem, ty będziesz gotować wszystkie przepiórcze jajka, które masz.
Dobra, następne jajko. Czy to jest to jajko karmione biodynamicznie według faz księżyca? Wydaje mi się, że tak. Zaraz tam zerkniemy do tamtych wszystkich jajek i porównamy sobie kolorystycznie, które jest które. No i sprawdźmy teraz, za co się płaci ile? pięć złotych za sztukę.
Pięć.
Sprawdzamy.
Tam w środku, kurczę, wiesz, brokatowe żółtko.
Ja to złote chciałabym zobaczyć. Ono też jest takie blade, to może to jest to owsiane. Patrz, też jest takie blade.
Tu jest, ja tu zero stresu. Tu jest no stress.
Spoko. Takie bardzo delikatne jest to jajko.
Jak?
Dobra. Czekaj, to miałam dać cztery i pół, nie, trzy i pół, trzy. Dobre. To jest najbardziej neutralne z nich wszystkich. Najdelikatniejsze.
Hmm?
Sprawdź sobie. Ono jest podobne do tego karmionego dynią. Trochę. Dużo ma bardzo żółtka.
Tak.
Duże jest to jajko. Właśnie go zjadłam, tam jest nadal bardzo dużo żółtka. Na ile by je ocenić? Dobre jest takie bardzo delikatne.
Tak, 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 jest bardzo subtelne. No jakby te kury nigdy wojny nie widziały, nie?
Tak, ja to jajo dyniowe też bym dała cztery. Owsianemu bym dała trzy i pół. Tu pięć, tu cztery. Tak jest moja ocena. Zmieniam ocenę trochę. Ne? No i teraz to jest ostatnie jajco. A co myślisz o tym jajku? Bo to jest najdroższe jajko.
Mm, moim zdaniem spokojnie to pierwsze jest, jest, jest lepsze, nie?
To dyniowe.
Ta.
No i teraz to jest to jajo jumbo, czyli jajo, do którego ja dostałam ekskluzywną możliwość dostępu ze względu na posiadaną ulotkę. Ono jest chyba nieugotowane. Uuu, prawie surowe. Dobra. Też jest bardzo żółte.
Tak.
Mm, dobre jest to jajko. Bardzo dobre jest to jajko. Ono. I to jest to jajko jumbo. A ja nie pamiętam, czy ono też jest owsiane, czy jakie ono jest.
A nie wiem, kurde, sam.
Tak, to jest też owsiane. To jest owsiane z podwójnym żółtkiem po prostu.
Ta i też ode mnie właśnie ma czwóreczkę.
No.
Za to, że, że jest sobą.
Nie, ja też chciałam dać trzy tutaj, no. Tutaj, bo tutaj dam trzy i pół za owsiane, no. Mhm.
Nie, to dla mnie to jest.
I to ja się zgadzam z, z tym nadal. No dobra. Jajko dynią karmione cztery i pół. Jajko owsiane trzy i pół. Jajko perlicze pięć, dziesięć nawet bym im jajek dała. Jajko biodynamiczne trzy i pół. Jajko owsiane trzy i pół. To ja odejmuję temu biodynamicznemu połówkę. trzy, bo jest za drogie. Nie, nie mam pojęcia, czy te jajka są jakieś lepsze, zdrowsze, czy faktycznie odniosę sukces zjadając na przykład dwa takie jajka jutro na śniadanie i poprowadzę doskonale event, na który jutro się wybieram i będę tam prowadzącą. Mm, sprawdzę to. Natomiast smakowo nie odbiegało w ogóle od, od tych jajek owsianych. Było po prostu takim normalnie, od tych, taki, tak jakby miks tego dyniowego i owsianego. Takie delikatne, ale niczym nie wyróżniające się, bardzo delikatne jajko.
Tak.
Ale nie za ten hajs, no.
Tak, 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 jestem tego samego zdania. Dla mnie jaja y, dynią karmione, czwóreczka, fajne, naprawdę fajne, przyjemne.
No. Pyszne te jajka, no.
E, drugie, tak, tak, dru- ten, co, jajko owsiane, trzy, yy, biodynamiczne też trzy i to największe trójka, bo, bo biodynamiczne właśnie, no nie wiem, ja spodziewałem się czegoś takiego naprawdę wyjątkowego, nie?
I takie słodziutkie, nie? Mhm.
Po tych fazach księżyca i tak dalej, a, a jakby było zwykłym jajkiem. No i perliczka wygrała.
Także dajcie znać, czy jedliście kiedykolwiek jajka biodynamiczne, karmione według faz księżyca, kury, które składają te jajka, słuchające muzyki klasycznej, czy może jedliście jajka owsiane, może jajka perlicze. Eee, no jumbo z podwójnym żółtkiem też tutaj to są akurat owsiane, więc to jest jedno. Czy mieliście kiedyś kontakt z tymi jajkami, moi drodzy? Dajcie znać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Z jajecznego punktu Warszawy, najjaśniejszego. Eksperci do spraw jajek Mateusz, Wel Omlet i
Kłaniam się. Ola wel...
Jajeczna Królowa, Jajcara.
Jajeczna królowa. Jajcara.
Pa!
Siema.